Witam, bonjour, to znowu ja, Nitka. I dziś spróbujemy przejść piątą noc Five Nights at Candy's Remaster. Nie wiem, czy mi się uda, pewnie zrobię kilka podejść do tego. Myślę, że na pewno mi się nie uda, ale warto spróbować. Zacznijmy. Piąta noc zawsze chyba była najtrudniejsza. Mam nadzieję, że szóstej nocy nie będzie, bo wtedy na pewno tego nie przejdę raczej. Znaczy przejść przejdę, ale nie wiem po jakim czasie. Ten jest szybki w piątej nocy. Dobra. Dziwi mnie to, że jeszcze żaden nowy animatron się nie zjawił. Mamy tego starego kota, mamy Blanka od dwóch nocy i nic nowego. O kurwa. Blank wstał, to trzeba już chyba to zamknąć. Dokładnie, o kurwa mać. Słyszę muzykę, muzyki wcześniej nie było. Dobra. O Jezu, to jest strasznie trudne. Jest dopiero pierwsza. Ajajajajajaj. Cały czas słychać muzykę. Kurwa, nie to. Ja pierdolę, ciekawe, czy mnie zjumpscaruje.
Kurwa, nieźle. Nie, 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 proszę. Ja zwrócić na to, dobra. Okej. Okay. Się już wychyla. Wyszedł. Można już otworzyć. Nie ma go, będzie na dziewiątce. O, oj, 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 to można już na pamięć chyba zrobić, ale wydaje mi się, że coś zaraz przyjdzie nowego. O kurwa, to nie jest dobrze, jak on już jest tutaj. Muszę go kontrolować teraz co chwilę. Dobra. W idealnym momencie zostały zamknięte drzwi. Blank. O kurwa. O, on już do mnie szedł. Oj, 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 to było niefajne. Prawie już by był zgonik. No ale na szczęście nie udało mu się. Dobra, szybko sprawdzę. Dziewiątka, dobra. Słychać cały czas muzykę. To jest jak pozytywka marionetki z FNAFa 2. Kurwa mać. Nie, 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 nie. On był za blisko już teraz. Okej, to jest tragiczne.
Nie, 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 proszę. Jest tutaj. Dobra. Kurwa, czemu ja się stresuję w tej grze? Aż tak? Nie wiem, czy będzie piąta noc za pierwszym podejściem. Ósemka, dobra. Co to jest? No nie wierzę. Za pierwszym razem piąta noc. O kurwa. Pierwsze podejście. Zero śmierci. Łatwo. Nie no, nie łatwo, ale... Ten jak kurwa lewituje. Mistake. Nie, my mistake. Moja wina. Czy znaczy mój błąd. Problem. Wygląda na wkurwionego. To koniec? Naprawdę? To koniec? Nic więcej nie ma? To jest dosłownie koniec? No dobra, zobaczmy, co będzie w menu głównym. No tak. <clears throat> Kto by się tego spodziewał? Mamy pierwszą gwiazdkę i zgaduję, że będą ich trzy do zdobycia ogólnie.
W tej grze jest jeszcze jakiś szczuras, który ani razu nie był widoczny nawet na kamerach. I ten odcinek jest o wiele za krótki. Nie powinien taki być. Piąta noc była jakaś krótka, szybka strasznie. Więc może pierwsze podejście do szóstej nocy zrobimy właśnie teraz. Szczur. Kurwa, co? Moc spada w zastraszającym kurwa tempie. O kurwa mać! Ja pierdolę. O kurwa. Dobra, to jest chyba pierwszy raz, kiedy w tej grze nie na żarty się kurwa przestraszyłem. To było straszne. I to było strasznie szybkie. Wątpię, że mi się to teraz uda zrobić. Więc widzimy się w następnym odcinku. Już główny ending mamy zrobiony i zostały nam tylko te dodatkowe. Czyli pewnie szósta noc i na pewno jakaś minigra. Lub coś w tym stylu. Więc widzimy się w następnym i najprawdopodobniej ostatnim odcinku Five Nights at Candy's Remaster. Do widzenia.